Jesteś Panem nieba i ziemi, jesteś Panem Polski i wszechświata. Jesteś Panem nieba i ziemi, jesteś Panem Polski i wszechświata. Króluj nad nami w naszych sercach i ponad wiekami. Króluj nad nami w naszych sercach i ponad wiekami. Jesteś Panem nieba i ziemi, jesteś Panem Polski i wszechświata. Jesteś Panem nieba i ziemi, jesteś Panem Polski i wszechświata. Króluj nad nami w naszych sercach i ponad wiekami. Króluj nad nami w naszych sercach i ponad wiekami.